Dzień dobry, proszę Państwa, chcia, chciałabym przeczytać apel środowiska kultury w sprawie sytuacji na wschodniej granicy Rzeczpospolitej Polskiej. Stanowczo przeciwstawiamy się nielegalnym i niehumanitarnym praktykom wywózek osób szukających w Polsce ochrony międzynarodowej za granicę i wypychaniu ich przez polską Straż Graniczną na stronę białoruską. Ludzie w krytycznej sytuacji uciekający od wojny i przemocy domagają się wsparcia ze strony państwa polskiego, które ma obowiązek go udzielić zgodnie z sygnowanymi przez Polskę międzynarodowymi konwencjami. Apelujemy o natychmiastową pomoc potrzebującym, dopuszczenie do nich służb medycznych oraz wszystkich osób i organizacji, które są w stanie odnaleźć błądzące po lasach osoby i uratować je przed śmiercią. W tym miejscu chcemy zaznaczyć, że w pełni popieramy działania Grupy Granica. Zdecydowanie przeciwstawiamy się dehumanizującym, uwłaczającym godności ludzkiej sposobom przedstawiania osób w sytuacji uchodźczej przez polskie władze i związane z nimi media. Na granicy polsko-białoruskiej mamy do czynienia z kryzysem humanitarnym, który wymaga natychmiastowej interwencji. Apelujemy do społeczności międzynarodowej, w szczególności organizacji zajmujących się prawami człowieka, o wsparcie. Domagamy się przestrzegania zapisów konwencji genewskiej, a przede wszystkim ratowania ludzkiego życia.
Ja pozwolę sobie teraz przeczytać tenże apel, ale w języku białoruskim. Зварот дзеячаў культуры ў сувязі з сітуацыяй на ўсходняй мяжы Рэспублікі Польшча. Рашуча супраціўляемся нелегальным і негуманным вывазкам асоб, якія шукаюць у Польшчы міжнародную ахову, на мяжу і выштурхоўванню іх польскай памежнай службай на беларускі бок. Ludzi u krytycznym stanowiszczy, ва ўцёках ад wojny i gwałtu патрабуюць падтрымкі польскай дзяржавы, якая абавязана гэта забяспечыць згодна з падпісанымі Польшчай міжнароднымі канвенцыямі. Заклікаем неадкладна дапамагчы людзям у патрэбе, дапусціць да іх медыцынскія służby, ды ўсе асобы і арганізацыі, якія змогуць знайсці блукаючыя па лясах асобы і выратаваць іх ад śmierci. Падтрымліваем акцыі групы «Granica», Мяжа. Рашуча супраціўляемся спосабу, у якія польскія ўлады і звязаныя з імі медыа паказваюць уцекачоў, дэхуманізуюць іх і абражаюць чалавечую годнасць. На польска-беларускай мяжы маем гуманітарны kryzys, jaki potrzebuje nieodkładnej развязкі. Zwяртаемся за падтрымкай да міжнароднай грамадскасці, асабліва арганізацыі абароны правоў чалавека. Патрабуем прытрымлівацца запісаў Жэнеўскай канвенцыі, а перш-наперш ратаваць людское жыццё.
Wypadki z granicy. Anna Dąbrowska, Homo Faber, Grupa Granica. ósmego września. Zobaczyłam najpierw B. Pomachaliśmy, odmachał. Kiedy podeszliśmy bliżej, uścisnęliśmy sobie ręce, a potem kolejne. Pamiętam, że ten młody chłopak leżał na ziemi i spał. Miał czapkę naciągniętą na oczy i brudne od długiego marszu buty. Kolejny w klapkach. Drobna kobieta w lekkiej kurtce i następna w jednym bucie. I jeszcze jedna, w moim wieku. Rozdajemy folię, instruujemy ludzi, że najpierw folia, potem kurtka. Szelest i błysk. Ola w tym czasie non-stop mówi, kim jesteśmy, po co przyszliśmy, co dalej. Jej francuski o spokojnym tonie miesza się ze złotem zachodzącego słońca. Leżący jeszcze chwilę temu chłopak próbuje rozpiąć kurtkę. Drżą mu ręce. Dopiero teraz widzę, jak bardzo jest młody. Przerażenie w jego oczach jest tak rozległe, że można by w nim utopić cały świat. Uciekam wzrokiem. Ostatnie podpisy pod upoważnieniami zbieramy w gęstniejącym mroku. Czuję przez chwilę, jak temperatura zjeżdża w dół. Ruszamy. Jedna z kobiet opiera się o mnie, kuleje. Ola nie przestaje mówić. Kołyszemy się w rytmie jej słów. Oddychamy. I jeszcze raz. Pierwsza jest policja, potem straż. Nie mówią po francusku. Trzymają się z dala. Kiedy O zaczyna wstrząsać torsję i słabnie jej puls, policjant mówi, że lepiej, jeśli to my weźmiemy karetkę. Rozdajemy ostatnie folie. Układamy je z Kubą na przyspieszających ciałach. Jest coraz zimniej. Piotr wyciąga kuchenkę turystyczną i zaczyna gotować herbatę pod policyjną suką. Osuwamy się w surrealizm. Zimno wpełza przez stopy i ręce. W międzyczasie mija nas ciężarówka wypełniona żołnierzami. Zostawiają dwóch i jadą w stronę granicy. Wojsko, Straż Graniczna, policja. Mężczyźni z ostrą bronią na brzuchu albo plecach. W maskach, bezosobowi, bezimienni, bez twarzy. Wyprostowani, rozkraczeni i niemi, budzący grozę. Przyglądam się im i dopiero po chwili dociera do mnie, że tu, w tym dziwnym kręgu, wszyscy mamy mniej więcej tyle samo lat. Raz, dwa, trzy, w Kongo urodzisz się właśnie ty.